And I bleed when I fall down. I'm only human. And I crash and I break down.
Hejo, a więc dzisiaj się wchodzi aktualizacja Star Stable Online, no i przeczytam wam aktualności. Magiczne konie dostępne na ostatni tydzień Midsummer. Dzisiaj. Witaj, poznaj najnowsze magiczne jorwickie konie Sednę i Proteusa. Te rybie stworzenia dołączyły do nas na ostatni tydzień święta Midsummer. Nie przegap go, zanim zniknie z Jorviku na dobre. Rybie konie. Wzburzone morze wokół Jorviku jest przepełnione magią i tajemnicą. To właśnie z tych wód wynurzyły się konie Sedna i Proteusa. Ten koń o intensywnej złotej barwie to Sedna. Legenda mówi, że to rozkojarzone stworzenie potrafi zaprowadzić żeglarzy do zatopionych skarbów, lecz może też się zagubić lub utaić zainteresowanie podczas takiej podróży. Marynarze nazwali te konie na cześć mitologicznej pani mórz. Proteus to budzący szacunek koń. Legenda mówi, że to terytorialne zwierzę strzeże zatopionych skarbów. Nie daj się zwieść jego wyglądowi, gdyż, ma, gdy masz, gdyż masz do, czy, do czynienia z przesympatyczną zrzędą. Marynarze nazwali tę rasę na cześć boga mórz, który potrafi przybierać wiele postaci. Oba te konie mogą być twoje za dziewięćset starcoin. Zwierzęta te wynurzyły się z morza na trzy tygodnie i opuszczą nas podczas środowej aktualizacji, którą udostępnimy dwudziestego lipca. Znajdzie się u Gary'ego Goldotha w jego obozie w Morland niedaleko stodołu starego Jaspera. Patrzcie, tak wyglądają zwykły, a tutaj magiczny. A gdy mają swoje magiczne umieszczenie, wyrastają mózgi. W zwyczajnej postaci upodabniają się do koni Apalosa. Kocie zwierzaki. Kapitan, kapitan Płetwek i admirał Prążek to zawzięte kociaki, które mają idealny kamuflaż na wędkarskie wyprawy. Nawet jeśli z reguły próbują łowić jedynie w małym akwarium, ale spokojnie, czasami tak umie się przytulać. Oba zwierzaki kosztują po trzysta pięćdziesiąt starcoin. Znajdzie się u Gary'ego Goldotha w jego obozie Murland, niedaleko stodoły starego Jaspera. Kapitan Płetwek i admirał Prążek mogą już dołączyć do ciebie. Tak wyglądają te kociaki małe.
Nasz ostatni tydzień Midsommar. W środowej aktualizacji, która pojawi się szóstego lipca, pożegnamy na dobre jorwickie Midsommar do, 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 dotychczasowej postaci. Weź udział w zabawie przez ostatni tydzień, zanim to święto zniknie z Jorwiku na dobre. Wciąż też możesz się cieszyć mnóstwem letnich aktywności. Nie zapomnij również wpaść do posezonowego sklepu Midsommar. Będzie tam można kupić kwiatowe wianki, letnie ubrania, ubrania, które znikną ze sprzedaży po zakończeniu obchodów Midsommar. W przyszłym tygodniu do sklepu globalnego trafi wiele naszych midsummernych zestawów. Będziesz mieć więc możliwość kupna kwiatowych elementów, gdy tylko poczujesz w sobie ducha lata. Kolejna wiadomość. Co za połów pakiet rybokotów? Czy mokre cześć? Czy kot, który po części jest rybą, je ryby? Pytamy dla kolegi. Na Jorvik wracają dwa tajemnicze zwierzaki. Te zawzięte małe kociaki mają idealny kamuflaż na wędkarskie wyprawy. Nawet jeśli z reguły próbują łowić jedynie w małym akwarium, ale spokojnie. Czasami tak lubią się przytulać. Chcę uczcić to, że nasi morscy przyjaciele spędzą z nami lato na Jorviku. Dołączamy ich cudownych towarzyszy do pakietów dwieście oraz pięćset Starco, pięć tysięcy Starcoins, a tu dwa tysiące Starcoins. Niesamowitą górę dwieście, dwa tysiące Starcoins lub pięć, pięć, pięć tysięcy Starcoins, kapitana Płetwka, admirała Prążka. Wybierz swój pakiet Starcoins. Oferta kończy się o godzinie siódmej w dniu, w dniu trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Zespół Star Stable. No i to już wszystko. Pięknie. No i później może też, <laughs> jeżeli nie mówiłam, to później też nagram wam w Star Stable to wszystko, jeżeli nie będzie lagów. No ale nie wiem, ale chyba nagram. A więc to tyle. Na razie.